Nie bądź paruwa, zostaw suba. Bo inaczej... No nie, żartowałem. Zapraszam was miło do odcinka. Siema wszystkim. Dzisiaj jest taki, taki krótszy odcinek, żeby parę kwestii, żeby parę kwestii omówić oczywiście, ważnych. No nie wiem, czy aż tak ważnych, ale no takich ważnych dla mnie, żeby wam coś przedstawić takie. Wychodzimy na dwór. Chciałem wam, chciałem sprawdzić z wami, czy tego. Już minęło dwa dni od nagrania odcinka, gdzie wtedy tego. Eee, no, wtedy do tego śniegu wpadłem. Faktycznie teraz dalej jest ten śnieg, bo śnieg znowu zaczął padać i chciałem zobaczyć, czy w ogóle widać coś, co potem właśnie zostało. Ale teraz nie. O, tędy pójdziemy sobie. Dobra, jesteśmy już na miejscu i... Uhuhu, śniegu mam po kolana. O! I tyle, tyle właśnie zostało z mojego aniołka. No, tyle zostało właśnie z mojego anioła. Trochę przysypane. Tutaj widać dwa końce mojego boku. Jakiś piesek tam naszczał. Tu drugi koniec. A tu mój piesek. Chodź, chodź, przywitaj się. Tak właśnie się prezentował mój aniołek. Wracamy teraz do domu. Czas na roszczenia. Innym słowem mówiąc, to nie jest odcinek dzisiaj z mojego życia czy coś, czy coś z mojego domu. Ten odcinek właśnie jest o tobie, drogi widzu, bo bardzo dużo osób zaczęło mnie właśnie zaczęło mnie subskrybować. Dlatego jestem bardzo z tego dumny, bo jeszcze chyba kilka dni temu miałem z około trzysta pięćdziesiąt pięć subskrypcji, a teraz już jest trzysta sześćdziesiąt cztery. Duża liczba miniaturek u mnie się właśnie zmieniła na kanale, dlatego chciałem was o tym poinformować, żebyście mogli to właśnie wy sprawdzić. No bo wiecie, dużo starań jest. Moim nowym pro-, moim producentem od miniaturek jest sam Damczyn. Znaczy nie mogę wam powiedzieć jego prawdziwego imienia, bo tak się promuje. Pro-, ja go promuję, Damczyn, polecam. No, i co jeszcze? No właśnie, jeżeli mam propozycję właśnie do tych, co właśnie zaczęli mnie subskrybować, czyli do tych głównych, co właśnie natchnęli mnie do nagrania tego oto właśnie filmu. Więc jeżeli jesteś nowy na tym kanale i chciałbyś zabłysnąć, to napisz w komentarzu jestem nowy, jestem nowy sub. A ja od razu wstawię ci serduszko i dam miły komentarz od serduszka. A jeszcze, jeszcze tego. Dziękuję, że właśnie zwracacie takie komentarze jak oto ten komentarz, który właśnie mi się pojawił, jak wstawiłem dzisiaj, znaczy dzisiaj, dzisiaj ja to nagrywam na jutro. No, dzięki temu komentarzowi właśnie, no, uświadomił mi błędy, jakie popełniłem, dlatego warto, żebyście takie coś pisali, ja to mogę poprawić automatycznie wtedy.
No ale tego, tego odcinka jeszcze, tego odcinka co tam już wstawiłem, już nie poprawię. No to to było błąd z subskrypcjami. Bo wiecie, jak mi się tu pojawia, a teraz jest już, teraz już w ogóle polecam do zasubskrybowania tego kanału. No, bo właśnie wtedy były czarny, taki czarny ekran. I oczywiście już jest już poprawione, tutaj możecie sami zobaczyć to. Dlatego, dlatego w podzięce za to, że właśnie uświadomił mi ten mój błąd, to specjalnie dla niego dałem nawet serduszko i oznaczyłem je, w... podpiję je na sam szczyt. Bo dziękuję za to, że właśnie tak mi uświadamiasz. No i dzięki wam się tak właśnie rozwijam powoli, już jest coraz lepiej, już nie mam na przykład tutaj tego PowerDirector, co było wcześniej, bo ja nie miałem pełnej wersji wykupionej. Teraz już mam. I jest, powinno być właśnie o wiele lepiej. Statyw mam, wszystko. Głos jeszcze muszę troszkę, mikrofony lepsze. No bo wiecie, do telefonu takich nie ma. A słuchawki, których używałem, no to one nic nie dają. Ale to już właśnie z tyle z mojej strony. Dziękuję jeszcze raz wam bardzo. No i widzimy się już zapewne jutro. Znaczy, dzisiaj nagram odcinek na jutro. Jutro nagram na kolejny odcinek. Dzisiaj właśnie robimy właśnie codzienne filmiki. Staram się zrobić jak najbardziej ciekawsze, żeby wam podszedł do gustu właśnie. No, to tyle co chciałem przekazać. Jeszcze raz polecam, zasubskrybuj kanał, daj lajka, a ja ci dam serduszko pod każdym komentarzu, jaki właśnie mi zadasz. No to miłego dnia, cześć!